Cześć!
Go.
To nasz, nasz pierwszy filmik. Yy, tak, pewnie po napisie już widzicie, że jest nasz pierwszy filmik.
Tak. Pod spodem. Jak ktoś nie wie.
Że będzie nazwa filmiku, coś takiego. Yy, co możemy? Przedstawimy się, może wpierw...
Jestem Ola.
A ja Iza i będziemy prowadzić nasz... naszą stronę jakby. Tak, w następnych filmikach pod spodem umieścimy linka do naszego bloga. Tak, bloga. I tam będziecie mogli więcej informacji jakby się dowiedzieć. <laughs> Przedstawimy może naszą ekipę. Niestety nasz kamerzysta się nie mógł zjawić.
Tak, niestety.
Tak, pojechał na zawody chyba w piłkę nożną.
Tak.
Czy w kolar? Nie, no.
Szczęściarz nie będzie w klasie, w szkole.
Usiadłem.
Ale będzie, będzie musiał nadrobić.
Usiadłam na wieszaku.
Fajne sobie nauszniki kupiłam.
Weź te naszyjniki. Y, tak. Mm. Wie. <laughs> Za bardzo nie ma o czym mówić.
Tak.
Y, to może jakie mamy plany y, na naszym kanale? Nasz kanał będzie y, trochę tak bardziej o <laughs> najróżniejszych rzeczach. Tak, bo...
Czasami będą live'y, ale to nie z gier. Nie z gier. Nie z gier. I na pewno, wiem co na pewno zrobimy. Zrobimy taką serię, że będą pytania i odpowiedzi.
Aha.
No w komentarzach.
Nie wiedziałam.
Nie.
<laughs> Nie wiedziałam nawet o tym. Ona sama to wymyśliła. Nie wiedziała. Dobra, udajemy teraz głupków z siebie, tak. Dobra, poka- oddaj te nauszniki.
To moje. Ja sobie...
Masz wieszak.
Ale ja sobie kupiłam.
Trudno. Tak, co tu można powiedzieć? Masz te nauszniki. Tak. Mamy plany właśnie do tego. Jedziemy za dwa tygodnie?
Eee, tak. Za dwa tygodnie na lodowisko.
Za dwa tygodnie na lodowisko do Nowego Dworu Mazowieckiego i będziemy...
Stop kola. Będziemy nagrywać filmiki jak nasz, jak nasz, nasz kamerzysta, w razie czego jak będzie za dużo trząchać, to znaczy, że się wywalił, bo on co pięć minut się wywala, więc...
Tak, pies nam kaczkę przyniósł. Tak, ale opanował jazdę. Ała!
Ja już w siódmym roku opanowałam swojego życia.
Dobrze, więc jedziemy tak opinię, bo ja słyszałam, że to lodowisko jest krzy... znaczy no, nierówne i że miernie się po nim jeździ.
W wieku. Osiedlu młodych.
W parku.
W parku, kuźwa, w parku. Sorry.
<laughs> Tak. Co, co możemy więcej powiedzieć?
Możemy więcej powiedzieć tak, pisać już pytania w komentarzach.
To może nie za szybki krok. Pierwszy nasz filmik.
Ale no... <laughs> Ja chcę.
Dobrze, to piszcie już od pytania, odpowiedzi chciałam powiedzieć.
Odpowiedzi my będziemy.
Tak, pytania już piszcie, my, piszcie, my.
Bez głupot proszę.
My najciekawsze o, pytania weźmiemy, wypiszemy, wydrukujemy, nie wiem.
Tak. Bez przekleństw.
I...
Ała.
Czemu?
A bo dobra. <laughs>
Dobra, i będziemy właśnie odpowiadać. I...
I...
Czemu ja się bawię psiakiem?
No, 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 no. A prawdopodobnie um, w którymś odcinku będzie tak, że będziemy mieszać miksturki. Będziemy robić eksper...
Yy, więc na pewno nagramy tego.
E, kucha... E, top... E, top kucharz. Tak, no nie top kucharz.
Tak, ja lubię taki eksperyment. Nie wiecie, co ja ostatnio zrobiłam. Dobra, opowiemy to w następnym filmiku, który gdzieś się tam pojawi, może, nie wiem.
Prawdopodobnie za dwa tygodnie. A, zrymowałam!
Nie no, możemy coś...
Ha, ha, ja, ja to się nadaję do rapowania.
Tak. To już chyba na wszystko. Czy coś jeszcze mamy do powiedzenia?
E, więc tak, pisać, co mamy... Właśnie jeszcze tak e, dodam, e, możecie pisać na przykład wyzwania. My sobie wybierzemy naj, jakieś parę najciekawszych wyzwań i będziemy co tam tydzień, czy tam co parę dni nagrywać challenge.
Ty widziałaś perłę? Ty widziałaś? Ona tak przychodzi mi po ramieniu i ja tak mam rękę, ona mi tak po ramieniu tą piłkę.
Dobra, super. No i właśnie pisać, nie wiem, jakieś challenge, zadania, na przykład zjedz całą paczkę soli. Nie, nie bez takich pytań.
Zjadłaś!
Znaczy, to bez takich zadań.
A ja raz zjadłam prawie całą solniczkę. Ja lubię sól, ale wiem, że sól nie jest, nie jest zdrowa.
Ja lubię cukier.
A ja placki.
A ja placki z cukrem.
Dobrze, no to...
Dżemem.
A, yy, zapomnieliśmy powiedzieć. Gościem, który może się zjawić w większości filmików, to będzie...
Mój brat. Mój brat ma cztery lata, jest bardzo głupi.
I tak, to będzie do takich śmieszniejszych filmików, tak. I może być...
Tak. On będzie densić breakdance'a, a my będziemy nagrywać.
Tak, bo... Tak, yy, dobra, jeszcze z tym. I Karolina Żołnowska.
Taka jedna.
I ona się może pojawić w niektórych filmikach.
To będzie gość specjalny w jednym filmiku i piechrzanić.
Dobrze, no to to chyba na tyle.
Piechrzanić.
Tak, y, to my może na tym, pod tym filmikiem właściwie może bloga dodamy coś takiego, co? Nie, dobrze, to już na tyle.
Do widzenia, żegnam.
Baba. Pa.